Maciej łowił na rydzynie niewielkie płotki i karasie na cieniutką gumę, gdy nagle wziął mu karp. Wyciągnął tyle gumy, że Maciejowi nie starczyło rąk, aby jedną ręką wyholować rybę, a drugą podebrać ją podbierakiem. Musiał więc wyciągnąć i dołożyć piąty element i dopiero z piątym elementem na dłuższy top zdołał skutecznie wprowadzić karpia w podbierak. Ryba nie była jakoś super wielka, może miała trzy kilo, jednak wyholowanie jej na bardzo cienką gumę zero przecinek siedem milimetra to duży sukces. Najważniejsze, że wszystko skończyło się pozytywnie, przede wszystkim dla karpia.